Jesteśmy zebrani na tych bardzo ważnych dla nas wszystkich wałach jasnogórskich. Jesteśmy u naszej mamy, u Maryi. Jesteśmy u tej, którą nazywamy Królową Polski. Przychodzimy dzisiaj do Ciebie, Maryjo, aby dziękować Ci za wszystkie łaski, które w tym roku formacyjnym nam wyprosiłaś. Dziękujemy Ci, Maryjo, za wszystko to, co uczyniłaś dla nas, szczególnie za to, czego nie jesteśmy świadomi, co może nam umknęło z ludzkiej ułomności. Stajemy tu przed Tobą, aby dziękować Ci też za dar księdza Dominika, który przez ten cały rok formacji jak bardzo, jak bardzo trudził się, żeby głosić dla nas Słowo Boże, aby coraz bardziej zachwycić nas Bogiem, aby Bóg był coraz bardziej znany i kochany, aby Matka Boża była coraz bardziej znana i kochana, aby przygotować nas, nauczyć nas i abyśmy żyli tym, co to znaczy schować się w sercu niepokalanego serca Maryi. To jest niesamowity trud. I choć ksiądz Dominik dzisiaj teraz nie może być pośród nas, to też kierujemy za niego szczególnie też tą naszą modlitwę. Dziękujemy Maryi za każde jego słowo, za każdy przykład jego życia, który umacnia was, ale umacnia także nas, kapłanów. Ale jesteśmy tutaj, żeby dziękować za cały rok formacji, więc przez chwilę zastanówmy się, za co mamy dziękować przede wszystkim Panu Bogu. Aby nasza, nasza wdzięczność nie była taka krótka, dziękuję i koniec. Chociaż wiadomo, mówi Jezus, że nie przez wielomóstwo jesteśmy wysłuchani, to jednak tak prywatnie uważam, że jak przy prośbach nie ma co dużo mówić, to przy podziękowaniach nie warto się ograniczać. Dlatego, że kto dziękuje, dwa razy się modli. Zobaczcie, bracia i siostro, przed chwilką śpiewaliśmy ten psalm, ten werset. Bóg zawsze pomny na swe miłosierdzie. Na swe miłosierdzie. Zobacz, jest jedna rzecz, którą chyba rzadko kiedy sobie uświadamiamy, że czas także jest oznaką Bożego miłosierdzia. Od dziesięciu lat w czasie wakacji spowiadam w Łagiewnikach w Krakowie i chyba tylko raz rzeczywiście w Słowie Bożym, gdzie tam dużo kapłanów mówi Słowo Boże, usłyszałem właśnie to, że warto dziękować Panu Bogu za dany nam czas. Bo czas jest oznaką Bożego miłosierdzia. Bo zobacz, gdyby ten koniec naszego życia może był rok temu albo dwa lata temu, może nasze życie wieczne stałoby przynajmniej w raju pod znakiem zapytania. Dwa lata temu w jakim miejscu może byliśmy, czy rok temu jeszcze, zanim rozpoczęliśmy ten rok formacyjny.
Bóg nie chce śmierci grzesznika, ale żeby się nawrócił i miał życie. I Bóg robi wszystko, aby tylko na nowo ciebie i mnie sobą zachwycić. Abyśmy my w swojej dobrowolności, wolności, wolnej woli powiedzieli: tak, Boże, chcę z Tobą być. Chociaż my wybraliśmy w sposób szczególny Maryję, właśnie matkę, jako tą nauczycielkę, jako przewodniczkę, jako drogę naszą do Pana Boga, do Jezusa, do Ojca później. Jest taki szczególny moment, od którego w sumie miałem zacząć, a już trochę długi wstęp powiedziałem. Jest taki szczególny, zobaczcie, moment w Księdze Wyjścia, kiedy Izraelici wychodzą z Egiptu. Dopiero co byli świadkami wszystkich dziesięciu plag, czyli całej mocy Bożej, wychodzą z Egiptu, wędrują czterdzieści lat przez tą pustynię i jest taki moment, że kiedy Mojżesz idzie na górę po dziesięć przykazań spotkać się z Panem Bogiem, oni wątpią. I zobacz, jest taki niesamowity moment ryzykowny Pana Boga, który mówi do właśnie Izraelitów przez Mojżesza. Mówi, kładę przed tobą dwie drogi, drogę Bożego błogosławieństwa i drogę Bożego przekleństwa. I tu robię pauzę, co to znaczy? Drogę Bożego błogosławieństwa to znaczy, bracie i siostro, drogę z Panem Bogiem, że proszę, aby Bóg cały czas był przy mnie. I drogę Bożego przekleństwa to nie znaczy, że Bóg będzie ci i mi złorzeczył, ale to znaczy, że ty i ja w wolności możemy powiedzieć: Boże, chcę prowadzić życie na swój własny sposób, proszę nie wtrącaj się. I wtedy często właśnie jest ta pustka w sercu, to przekleństwo, które sami wybieramy. I zobacz, każdy z nas każdego dnia staje przed tym wyborem, iść z Bogiem czy bez Boga, drogą Bożego błogosławieństwa czy drogą przekleństwa. I mówi, patrz i wybieraj. Nie wiem, na jakim jesteś etapie życia duchowego, bracie i siostro. Wiem, że wiele widzę z tego miejsca, wiele osób przechodzących. Witamy, pozdrawiamy, zatrzymuję się, trochę się wsłuchuję w to nasze rozważania. Nie wiem, na jakim jesteś etapie życia duchowego, ale Bóg dzisiaj też do ciebie mówi, stań i wybierz. Czy chcesz być ze mną, czy nie. Człowieku, jesteś wolny. Bóg w swojej nieograniczalności ograniczył sam siebie twoją i moją wolą. Patrz i wybieraj. Droga rodzino, drogie żony, dzieci, wasi mężowie albo już są pasowani, albo może przygotowują się do pasowania. Oni wybrali. To jest niesamowite, że zobaczcie, w tym świecie, gdzie coraz bardziej promuje się wszystko, co jest daleko od Pana Boga, Bóg przez ręce Maryi zaprasza szczególnie też, czy odzyskuje, może to jest lepsze słowo, mężczyzn, ci, którzy wydawali się najbardziej straceni właśnie w oczach Bożych, w cudzysłowie oczywiście straceni, że sami odeszliśmy, bo przede wszystkim większość w Kościele przecież jest niewiast. A tu raptem, zobaczcie, my mężczyźni, nazwijmy tak brzydko, przepraszam, w wieku produkcyjnym, wiadomo o co chodzi, decydujemy się, aby z różańcem w ręku, na kolanach odmawiać ten, tą modlitwę, ten różaniec, przez wielu tak bardzo, coraz bardziej wyśmiewany i poniżany.
Wybieramy życie, pójście z Bogiem. I wy najlepiej znacie historię swoich rodzin, swego życia. I dzisiaj warto zobaczyć i zastanowić się, jak nasze życie zmieniło się od czasu, kiedy w sposób szczególny podjęliśmy się właśnie tej formacji, szczególnie właśnie chowając się w niepokalanym sercu Maryi. Czy ten rok tych wszystkich nauk, katechez, przede wszystkim Eucharystii, nawet spotkań z kapłanami w grupach, z waszych regionalnych, z księdzem Dominikiem, na ile on ciebie i mnie umocni wiary, przybli- wiarę, przybliżył do Pana Boga. Bóg zawsze pomny na swe miłosierdzie. Ten rok był nam dany, ten czas i warto za niego dziękować. I braci i siostry, chociaż oficjalnie mówimy, że jest to zakończenie roku formacyjnego, to słowo zakończenie mi trochę nie pasuje. To nie jest zakończenie, my idziemy dalej. Wakacje nie są czasem odpoczynku. Na dobrą sprawę to jest dopiero ten moment, kiedy się rozjedziemy, może już nie będzie tak często naszych spotkań, na ile rzeczywiście nasz wybór był stały i pewny, że wybieramy Boga i Maryję do naszego życia, zapraszamy ich. Nasz rektor w seminarium często mówił, że właśnie postawę kleryka, przede wszystkim czy jest dobrze ugruntowany w Bogu, sprawdza się nawet nie w trakcie seminarium, ale w czasie pobytu w domu, kiedy właśnie jest, są te trzy miesiące wakacji. Czy my rzeczywiście jesteśmy ugruntowani w Eucharystii, w tym, co żeśmy się nauczyli, doświadczyli Boga w seminarium, czy właśnie robimy sobie wakacje też od Pana Boga? Dzisiaj dziękujemy, ale to nie jest zakończenie. To, że dzisiaj przyjęliśmy wielu z nas te pasowanie na wojowników Maryi, że wielu z nas po raz pierwszy, ja też, mogliśmy nałożyć tę koszulkę wojownika Maryi, to jest dopiero początek, a nie koniec. Rozumiesz? To jest dopiero początek. Tą koszulkę, którą masz na sobie, staje się w sposób szczególny rozpoznawalny, że ty swoje życie, swojej rodziny ugruntowujesz na Bogu i na Maryi. Dzisiaj taka ciekawa sytuacja, kiedy przyjechaliśmy z moimi dwoma współbraćmi, z wojownikami z Kętrzyna właśnie tutaj na Jasną Górę. Kiedy wysiadaliśmy, jedna pani podeszła właśnie do naszego jednego brata, tam byli z rodziną i zaczęli właśnie przez chwilę rozmawiać. I po tej, w trakcie tej rozmowy, mam nadzieję, że czegoś nie przekręcę, był taki młody mężczyzna, do którego zażartowałem, że a, musimy ciebie zwerbować też do wojowników Maryi. I potem ten mężczyzna prowadził rozmowę właśnie z naszym bratem i on mówi, że on chyba tu nie pasuje, bo jest wielkim dziadem. Na co <laughs> mój współbrat powiedział, ale dziadów w wojownikach Maryi to jest dziewięćdziesiąt pięć procent. Gdybyśmy spojrzeli, zobaczcie na nasze życiorysy, na nasze życie, na nasze nawrócenie. My wcale nie jesteśmy wspólnotą świętych. My jesteśmy wspólnotą dziadów nawracających się, ale tych dziadów grzeszników, którzy zrozumieli, że trzeba zmienić swoje życie, to znaczy być przy Bogu, umocnić swoją wiarę. Rozumiesz?
To, że masz tą koszulkę, to jeszcze bardziej ciebie i mnie zobowiązuje do tego, żeby być większym świadkiem Boga i działania Maryi w świecie. Nieraz ksiądz Dominik mówił takie ciekawe słowa świętego Jana Maria Vianneya. Pamiętam na pewno dwa razy, chociaż nie pamiętam w których konferencjach. Mówił takie słowa właśnie świętego Vianneya. Nie mów drugiemu o Bogu, jeśli ciebie nie pyta, ale zacznij żyć tak, aby ciebie pytał. Ta koszulka jest rzucająca się w oczy, ale ona nie jest istotą. Bycie wojownikiem Maryi to styl życia. To bycie przy Bogu, przy Maryi i przy rodzinie. I zobaczcie, w tym roku ksiądz Dominik prowadził nas, rozważając bohaterów przede wszystkim Starego Testamentu. Zastanawialiśmy się, zobaczcie, jak Bóg działa przez człowieka. Rozwiązy- nie rozwiązywaliśmy, zastanawialiśmy się, rozważaliśmy takie postaci jak Józef Egipski, Jakub, Mojżesz, Jan Chrzciciel, Abraham, Dawid, Eliasz. Czy w grudniu w Bydgoszczy też rozważaliśmy właśnie to jedno z takich najbardziej, przynajmniej dla mnie prywatnie fascynujących objawień Matki Bożej w Guadalupe. Nie tylko po to, żeby poznać bardziej Pismo Święte, ale żeby zobaczyć, jak Bóg działa w życiu człowieka. Jak Bóg, zobaczcie, właśnie z tego dziada potrafi zrobić świętego człowieka. Niesamowite, nie? Jakie to jest niezrozumienie, kiedy się wydaje, że wspólnota czy Kościół jest dla świętych. Nie. Dla grzeszników, dla ciebie i dla mnie. Nie wiem, kto to powiedział, nie pamiętam, ale Kościół nie jest zgromadzeniem świętych, ale szpitalem dla grzeszników. Ty i ja nosimy na sobie duchowe rany naszych grzechów, które Bóg nieustannie opatruje też przez ręce Maryi, kiedy ją wzywamy do naszego życia. Każde zdrowaś Maryjo mówione w codziennym w naszym różańcu jest nie tylko różyczką daną Maryi, ale wierzę, że każde jedno zdrowaś Maryjo, chociaż o jeden milimetr, jeśli tak można powiedzieć, dzięki łasce Bożej leczy moje i twoje serce. I dzisiaj, droga rodzino, to, że ktoś z naszych najbliższych, czy ja przyjęliśmy koszulkę, nie znaczy, że wszystkie rany w naszym sercu są uleczone. Jeszcze nie raz ciebie mąż będzie musiał przeprosić. I jeszcze nie raz ty męża. Nieraz, kochane dzieci, coś może rodzice powiedzą za mocno, coś nie zrozumiesz, będziesz zły czy zła. To słowo wybaczam jest niesamowite, bo miłosierdzie nie tylko płynie od Boga do nas, ale miłosierdzie musi też być między nami. Ale o tym już nieraz zapominamy. Łatwiej przyjąć miłosierdzie, niż miłosierdzie okazać. Przecież nie wyjdę na frajera, nie? Jeśli tak by było, no to przepraszam takie słowo, Bóg byłby największym frajerem. A nie jest, On wie, co robi.
Księga Rodzaju, zobaczcie, znowu zaprasza nas do tego, abyśmy przez chwilę wrócili do jednego z bohaterów, bo wiadomo, tych konferencji księdza Dominika nie da się w ciągu kilku minut podsumować, bo sami zdajecie sobie sprawę, że do, nie wiem jak wy, ale ja staram się każdą konferencję księdza Dominika z dwa, trzy razy wysłuchać i zawsze odnajdę coś nowego. Ale chciałbym, żebyśmy dzisiaj u, u progu tego, nazwijmy to, użyję tego słowa, chociaż mówiłem, że go nie lubię, zakończenia tego roku formacyjnego, zastanowili się chociaż nad jedną bardzo ważną rzeczą. Czy umocniliśmy swoją wiarę? W tym fragmencie, który czytał nasz brat właśnie z Księgi Rodzaju o Abrahamie, zobaczcie, jest ten szczególny moment, kiedy Sara śmieje się, kiedy dowiaduje się, że przecież ona ma urodzić syna, dziecko. Ma mieć potomka. I co ona mówi? No jakże to możliwe? No nie mam tej przypadłości danej mi no, już w tym czasie dla kobiet. No jestem bezpłodna, nie mogę mieć dzieci. I kiedy to usłyszałem dzisiaj też rano na mszy w Lądzie, przypomniała mi się sytuacja, słuchajcie, sprzed tygodnia właśnie z mojej parafii, gdzie posługuję. Do zakrystii wchodziła jedna z pań posługujących też w jednej wspólnocie różańcowej w mojej parafii. Potknęła się w progu, bo mamy taki tam troszeczkę, taki trochę wyższy próg. W ostatniej chwili ją złapałem i ona do mnie mówi, proszę księdza, gdybym się jeszcze <laughs> przewróciła, to proszę się nie zdziwić, dlatego że ja mam chore oczy i czasem mi się zdarza potknąć. Mówię, no dobra, no to wie pani co, zrobimy tak, że zaczniemy się modlić o to, żeby ten wzrok pani, <laughs> Pan Bóg przywrócił, może będzie ta łaska, nie? Ona mówi, proszę księdza, a nie ma sensu, bo lekarze powiedzieli, że to jest nieodwracalne. Nie? Bo lekarz mi powiedział, to jest nieodwracalne, proszę księdza, to niech się ksiądz nie modli, bez sensu, nie? Zobaczcie, jak my bardzo ograniczamy Pana Boga. Dwa lata temu, kiedy, czy trzy lata temu, kiedy wybierałem się, bo posługiwałem przez rok w Stanach Zjednoczonych, uważałem, że kończę posługę w Łagiewnikach, że więcej tam nie będę spowiadał, już mówię, żegnajcie wszyscy, wyjeżdżam, dziękuję za siedem lat. Podszedł do mnie jeszcze ówczesny ksiądz rektor sanktuarium, ksiądz prałat Franciszek i mówi, proszę księdza, niech ksiądz nie stawia barier Bożemu miłosierdziu. Spowiadałem dwa tygodnie później. Nie. Jak my często, zobaczcie, ludzie, którzy uważamy się za ludzi wierzących, ograniczamy Pana Boga. Bo Sara już była bezpłodna, już nie miała tej przypadłości. Bo lekarz mi powiedział, że to już jest nieodwracalne, nie ma sensu. Nie? A Bóg mówi właśnie to niesamowite właśnie przez wtedy księdza prałata. Te słowa, powiem szczerze, mam chyba wryte najbardziej w głowie z tych wszystkich lat w Łagiewnikach. Nigdy nie stawiaj barier Bożemu miłosierdziu. Sara urodziła dziecko. Nie? Izaaka. Tego, który potem, jak dobrze wiemy, miał być złożony na ołtarzu jako dowód miłości, wierności, ufności Abrahama Panu Bogu. Nie stawiasz barier Bożemu miłosierdziu?
Małżeństwo ci się sypie? Może nie dogadujesz się? Może dzisiaj żona z tobą nie przyjechała? Powiedziała, nie przesadzaj, po co to wszystko? W domu jesteś za mało, bo albo masz regionalne, albo ogólnopolskie, albo żeście pojechali w kwietniu na rekolekcję do Medjugorje. W domu siedź, dzieciaki wychowuj. Łatwo jest postawić barierę Bożemu Miłosierdziu. Łatwo ogarnąć naprawdę, słuchajcie, czasem naszą niewiarę. Nawet nam trzymającym w ręku codziennie różaniec. I to pytanie, do którego zmierzam w tym momencie. Czy przekroczyliśmy chociaż, czy przesunęliśmy, jeżeli całkowicie nie zniknęła, ta bariera, którą nieraz stawiamy w życiu właśnie Panu Bogu? Bo to już się nic nie zmieni. To bez sensu. Niesamowicie mnie urzekła, to chyba było w Rumi ostatnio, kiedy ksiądz Dominik mówił historię tego mężczyzny, którego małżeństwo się rozsypało, który zaczął na nowo zdobywać swoją żonę. Właśnie przez liściki, przez kwiatki, przez inne osoby. Nie powiedział, przekreślił, nie postawił bariery, koniec. Dalej się nie da. Zaufał, pozwolił się prowadzić Bogu. Modlił się przecież godzinami do Matki Bożej, mówił, daj mi natchnienie, jak mam właśnie ratować swoje małżeństwo, ten sakrament. Maryja uratowała wielu z nas, a może nawet i wszystkich. Maryja też kiedyś uratowała moje kapłaństwo, kiedy wszedłem w pewien marazm. Kiedy wydawało mi się, że taka już monotonia, taka nuda. Jeszcze byłem na studiach, więc z tym życiem duszpasterskim, kapłańskim, to w sumie msza święta, potem wykłady, jeszcze na socjologię, nic niezwiązanego z Panem Bogiem. Maryja nas uratowała i ratuje cały czas. Zobaczcie nawet dzisiejsze przykłady uzdrowień. To dzisiaj niesamowicie rano bardzo mi się spodobało, jakoś mi dotknęło, kiedy właśnie znowu ksiądz Dominik mówił o tym setniku. Zobacz, jego jedno zdanie tego żołnierza rzymskiego, zobacz, zostało zapisane w Piśmie Świętym i znane jest przez nas wszystkich. Nie? Panie, mój sługa leży w domu, sparaliżowany bardzo cierpi. Przyjdę i uzdrowię go. I te zdanie. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod mój dach. Zobaczcie te słowa przed Komunią Świętą. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, jedno słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Zobacz jedno zdanie, które dzisiaj niesamowicie podkreślił ksiądz Dominik. Człowieka, po którym by się nikt nie spodziewał, Rzymianin, okazuje się, że ma taką wiarę, że nawet Pan Jezus potem go chwali. Mówi, zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary, lecz powiadam wam, wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem, Jakubem w Królestwie Niebieskim.
Panie, nie jestem godzien. Niesamowita pokora i świadomość, kim jestem. Jestem dzieckiem Bożym, ale też i grzesznikiem. Czy Dawid, mój ulubieniec? Nie wiem, czy pamiętacie, ale to mi ksiądz Dominik postawił jako rudego tego <laughs> przykład Dawida. I teraz jadę gdziekolwiek, mówią do mnie księże Dawidzie. Nie jestem Dawid, jakby ktoś pytał, mam na imię Tomek. Wiem, wysoki, rudy, gruby, ale musimy to zmienić jakoś, wojownicy, musimy poćwiczyć. Ale to już niech Kętrzyn się martwi, niech mnie na siłownię wyślą najwyżej. Zobaczcie, on był ostatni. On się praktycznie nie liczył. O nim nawet ojciec zapomniał, kiedy Oliasz szukał tego, który ma być namaszczony na króla Izraela. Ostatni będą pierwszymi. I też zepsuł. Grzech z Batszebą. Droga rodzino, droga żono, drogie dzieci, masz w domu wojownika Maryi. Gratuluję ci, bo twój mąż naprawdę stara się budować swoje życie z Panem Bogiem. Jeszcze może nie jest idealny, a może jest, no to dziękuj Panu Bogu. Ale też módl się za niego cały czas, aby wytrwał. Ale ty, bracie, też przecież jesteś tym, który się ma modlić za swoją żonę, za swoje dzieci. I może to, że zostałeś wojownikiem Maryi, zasługa twojej żony, to dzisiaj podziękuj. Duży bukiet, na ile cię stać, jak nie dzisiaj, do jutra. A jeżeli ty, kochana, nawróciłaś się dzięki swojemu mężowi, który wstąpił do wojowników, wyklep mu schabowego większego. Z ananasem, zapiekany serem, dwa poproszę do Kętrzyna, Poznańska dwadzieścia trzy. Tylko jakimś ekspresem, żeby nie było tam jakiegoś starego, bo mnie zabijecie. Duch wdzięczności. Nie tylko do Pana Boga, nie tylko do Maryi, ale też warto podziękować sobie nawzajem. Kiedyś w internecie był taki bardzo ciekawy mem katolicki, który mnie niesamowicie urzekł. Starsza pani, zgarbiona, cała pomarszczona, prawie chyba tam dziewięćdziesiąt parę lat, z różańcem w ręku i napisane: nigdy nie wiesz, komu zawdzięczasz daną łaskę, kto ci ją wymodlił. Jak obok ciebie jest twoja żona i no to weź ją, bracie, uściśnij delikatnie, dyskretnie za rękę. Niech to będzie podziękowanie, dzięki, że jesteś. A tam, dobra, żony możecie go w policzek pocałować. Tylko w policzek, bo będę zazdrosny, mam celibat. Mam niby nowe okulary, ale nie widzę, czy was całowały, czy nie, to nadróbcie później w domu najwyżej. I kończąc, żeby też za dużo rzeczywiście może nie mówić, bo każdy z nas dziękuję Panu Bogu na pewno za coś innego dzisiaj.
Walczymy na kolanach o życie wieczne. Walczymy o jedność w naszych rodzinach, o jedność, wierność żonie, o dobrą relację z synem, z żoną, my o świętość naszego kapłaństwa. I zobaczcie, jakże niesamowicie, że u tego końca tego roku formacyjnego trafiamy na psalm, gdzie jest Magnifikat. Niech one będą najwspanialszym zakończeniem tego roku. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Dziękujmy Bogu przez ręce Maryi, bo wielkie rzeczy uczynił nam Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Chwała Panu Bogu za wszystko. Chwała Królowej. Reginem Gloria. Amen.